Jaka jest prawdziwa natura wszechświata? Aby odpowiedzieć na to pytanie, ludzie tworzą historie, które mają opisywać świat. Testujemy te historie i uczymy się, co warto zachować, a co odrzucić. Ale im więcej się uczymy, tym bardziej nasze historie stają się skomplikowane i dziwaczne. Niektóre z nich tak bardzo, że trudno powiedzieć, o co w nich właściwie chodzi. Na przykład teoria strun, znana, kontrowersyjna i często źle rozumiana opowieść o naturze wszystkiego. Dlaczego ją wymyśliliśmy? Czy jest słuszna, czy to tylko pomysł, który powinniśmy porzucić? Aby zrozumieć prawdziwą naturę rzeczywistości, przyglądaliśmy się rzeczom z bliska i byliśmy zdumieni. Cudowne krajobrazy w Pile. Zoo pełne dziwacznych stworzeń. Złożone roboty białkowe. Wszystkie zbudowane ze struktur cząsteczek, składających się z niezliczonych, jeszcze mniejszych rzeczy. Atomów. Myśleliśmy, że to ostateczna warstwa rzeczywistości, dopóki nie zaczęliśmy ich rozbijać z wielką siłą. I nie odkryliśmy rzeczy, których już nie da się podzielić. Cząstki elementarne. Ale wtedy pojawił się problem. Są tak małe, że nie mogliśmy już ich zobaczyć. Pomyśl, czym właściwie jest widzenie? Aby coś zobaczyć, potrzebujemy światła fali elektromagnetycznej. Ta fala uderza w powierzchnię obiektu i odbija się z powrotem do naszego oka. Niesie informacje, z których mózg tworzy obraz. A więc nie da się nic zobaczyć bez jakiejś interakcji z tym czymś. Widzenie to dotyk. Aktywny proces, nie bierny. To nie problem przy większości rzeczy. Ale cząstki są bardzo, bardzo, bardzo małe. Tak małe, że fale elektromagnetyczne, których używamy do widzenia, są zbyt duże, by je dotknąć. Światło widzialne po prostu je omija. Możemy spróbować użyć fal o znacznie mniejszej długości. Ale w fizyce kwantowej krótsza długość fali oznacza większą energię. A więc kiedy próbujemy dotknąć cząstki falą o dużej energii, ta cząstka zostaje kopnięta. Samo obserwowanie cząstki ją zmienia. W fizyce kwantowej nie da się jednocześnie dokładnie znać położenia cząstki i jej prędkości. To fakt tak ważny, że nadano mu nazwę. Zasada nieoznaczoności Heisenberga, podstawa całej fizyki kwantowej. Więc jak wygląda cząstka? Jaka jest jej natura? Nie wiemy. Gdy bardzo się przyglądamy, widzimy jedynie rozmytą sferę wpływu, ale nie samą cząstkę. Wiemy tylko, że istnieje. Ale jeśli tak, to jak możemy prowadzić naukę? Cóż, to właśnie robią ludzie. Wymyślili nową historię, matematyczną fikcję. Historię o cząstce jako punkcie. Postanowiliśmy udawać, że cząstka to punkt w przestrzeni.
Każdy elektron to punkt z określonym ładunkiem i masą, wszystkie nieodróżnialne od siebie. W ten sposób fizycy mogli je zdefiniować i obliczać ich interakcje. W fizyce kwantowej, w ramach teorii pola, można to opisać precyzyjnie. I to rozwiązało wiele problemów. Cały standardowy model fizyki cząstek opiera się na tym i bardzo trafnie przewiduje zjawiska. Niektóre właściwości elektronu zostały przetestowane z dokładnością do zero przecinek zero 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 dwa. Więc mimo że cząstki nie są naprawdę punktami, traktując je jak punkty, otrzymujemy całkiem dobry obraz wszechświata. Nie tylko posunęło to naukę naprzód, umożliwiło też stworzenie wielu technologii, z których korzystamy na co dzień. Ale istnieje ogromny problem – grawitacja. W mechanice kwantowej wszystkie siły przenoszone są przez cząstki. Ale według ogólnej teorii względności Einsteina grawitacja nie jest siłą jak inne. Jeśli wszechświat to spektakl, cząstki są aktorami, a grawitacja to scena. Mówiąc prosto, grawitacja to teoria geometrii geometrii czasoprzestrzeni. Odległości, które musimy opisać z absolutną precyzją. Ale w świecie kwantowym nie da się nic zmierzyć z taką precyzją. Nasza historia o grawitacji nie pasuje do historii fizyki kwantowej. Kiedy fizycy próbowali dodać grawitację przez wymyślenie nowej cząstki, ich matematyka się załamała. I to duży problem. Gdybyśmy mogli połączyć grawitację z fizyką kwantową i modelem standardowym, mielibyśmy teorię wszystkiego. Więc bardzo mądrzy ludzie wymyślili nową historię. Zastanowili się, co bardziej złożone niż punkt. Linia? Struna? Tak narodziła się teoria strun. Co czyni ją tak elegancką, to fakt, że opisuje różne cząstki elementarne. Jako różne tryby drgań tej samej struny. Jak struna skrzypiec wydaje różne dźwięki w zależności od drgań. Tak struna może dawać różne cząstki. Co najważniejsze, także grawitację. Teoria strun miała zjednoczyć wszystkie fundamentalne siły wszechświata. To wywołało ogromne poruszenie i nadzieję. Szybko zaczęto ją traktować jako możliwą teorię wszystkiego. Niestety, teoria strun ma wiele strun podpiętych. Większość matematyki stojącej za nią nie działa w naszym wszechświecie. Z trzema wymiarami przestrzennymi i jednym czasowym. Teoria strun wymaga dziesięciu wymiarów. Dlatego teoretycy robią obliczenia w modelowych wszechświatach. A potem próbują pozbyć się sześciu dodatkowych wymiarów i opisać nasz świat. Ale jak dotąd nikomu się to nie udało. I żadna z przewidywań teorii strun nie została potwierdzona eksperymentalnie. A więc teoria strun nie ujawniła prawdziwej natury naszego wszechświata. Można by powiedzieć, że w takim razie nie ma z niej pożytku.
Nauka opiera się na eksperymentach i przewidywaniach. Jeśli nie możemy tego zrobić, po co zawracać sobie głowę strunami? Wszystko zależy od tego, jak z niej korzystamy. Fizyka opiera się na matematyce. dwa plus dwa to cztery. To prawda niezależnie od tego, co o tym sądzisz. A matematyka w teorii strun się zgadza. Dlatego teoria strun wciąż ma wartość. Wyobraź sobie, że chcesz zbudować statek wycieczkowy. Ale masz tylko plany małej łódki wiosłowej. Wiele rzeczy się różni: silnik, materiały, skala. Ale jedno się zgadza, obie rzeczy pływają. Więc studiując plany łódki, możesz nauczyć się czegoś, co kiedyś pomoże ci zbudować statek. Z teorią strun jest podobnie. Możemy spróbować odpowiedzieć na pytania o kwantową grawitację, które od dekad trapią fizyków, jak działają czarne dziury? Czym jest paradoks informacji? Teoria strun może wskazać właściwy kierunek. Używana w tym duchu, staje się cennym narzędziem teoretyków, pomagając odkrywać nowe aspekty kwantowego świata i piękną matematykę. Więc może teoria strun to nie teoria wszystkiego. Ale jak historia o punkcie, może być niezwykle przydatna. Nie wiemy jeszcze, czym naprawdę jest rzeczywistość. Ale nadal będziemy tworzyć historię, by się tego dowiedzieć. Aż pewnego dnia, być może, naprawdę to zrozumiemy.